Raz w roku na jedną noc magia staje się prawdziwa.
Drogi Mikołaju, mam nadzieję, że u ciebie wszystko dobrze. Piszę do ciebie w sprawie prezentu.
No to zaczynamy. Nazywam się Święty Mikołaj. Jestem największym producentem zabawek na świecie. Prawda, Rudolf? Dzisiaj znowu będziesz latał.
Mikołaju, przyszła pora rozdać prezenty.
Sanie gotowe!
No to w drogę!
W tym roku mam nietypową prośbę. Chciałbym przeżyć przygodę, której jeszcze nikt nie przeżył.
Dzięki moim elfom każda osoba dostaje upragniony prezent. Szybciej, Rudolf! Co się dzieje, renifery?
Mikołaju, mamy problem. Magia świąt jest na bardzo niskim poziomie.
Renifery tracą siłę.
Że co?
Spadamy, elfie!
Mikołaju, powiedz coś!
Mikołaju, jesteś tam?
Jestem, ale święta są zagrożone. Musimy działać szybko albo nici z prezentów. Bez magii świąt moje sanie nie wzniosą się w powietrze.
Wskaźnik magii zszedł do 30%.
Musi być 100.
Mikołaj?
Ła! Co?
Ja się, ty jesteś Mikołaj, co ty tutaj robisz?
Nie!
Wiem, jak możemy uratować święta. Przypatrz się tym ludziom.
Daj na ognia.
Całkiem zapomnieli, jak być dla siebie dobrymi.
Oddaj choinkę, babo.
Przez to magia świąt zniknęła.
Czy dasz radę uratować święta?
Ej, zobacz, to stąd ludzie biorą ciasteczka.
Tak, ale nie mamy czasu na jedzenie.
Rozdamy je.
Taka noc zdarza się raz w roku.
Wystarczy, że będziemy robić dobre rzeczy.
To był nasz ostatni autobus.
Ludziom serio smakują te ciasteczka.
Umiesz prowadzić?
No trochę.
Dziękujemy za podwózkę, Mikołaju.
To ja dziękuję.
Słabe. Jednak dobre.
Zadziałało! Magia lekko poszła w górę.
No i właśnie o to chodzi.
Co chcielibyście dostać na święta?
Chcę być sam na łyżwach, tak jak teraz mój kolega.
A czy jego rodzice o tym wiedzą?
Uratowanie świąt to nie taka prosta sprawa.
Zabierz całą wioskę nad jezioro.
Okej, zaraz to zrobię. A co się dzieje?
Musimy uratować chłopca. Magią!
Wszyscy biegniemy nad jezioro, ale ten dzieciak jest za daleko. Nikt go nie złapie.
Mam to pod kontrolą. Mam go!
Każdy superbohater zaczyna od jednego dobrego uczynku. Może nie musisz od razu ratować świata, ale... Hej, ktoś musi pomóc babci przejść przez ulicę, prawda?
To teraz chyba pora rozdać prezenty.
Masz rację, lecisz z nami?
Nie ma co ukrywać. Prezenty nie są aż takie ważne. W końcu, gdyby nie magia świąt, to wcale by ich nie było.
Tatusiu, wróciłeś? Po tylu latach. <laughs>
To nie ja.
Najważniejszy jest czas spędzony z rodziną.
No, Ancjo, to do zobaczenia za rok.
Mam dzisiaj dla was coś ważnego. Właśnie z tego powodu przygotowałem taką ładną scenerię, ale zapomniałem nagrać tam filmu. Tym ludziom spłonęło gospodarstwo, a rodzina straciła jedyne źródło dochodów. Pomyślałem, że możemy pomóc. Tutaj macie kod QR, a w opisie macie link do zbiórki. A jeżeli nie możecie wpłacić, to możecie udostępnić ten film lub samą zbiórkę i to na pewno pomoże. Dzięki wspierającym, wesołych świąt i wesołego nowego roku.